Cześć, z tej strony trapl, a dzisiaj porozmawiamy sobie o zbliżającym się coraz większymi krokami tegorocznym wydaniu XXL Freshmana. Więc ten film będzie takim kompendium wiedzy o całym tym wydarzeniu, czyli opiszę wam dokładnie zasady i sposób działania tego bardzo ciekawego przedsięwzięcia oraz dodatkowo przedstawię wam moje predykcje na tegoroczny 10-osobowy skład najlepszych nowych raperów z zeszłego roku. Na przygotowanie tego materiału poświęciłem bardzo dużo czasu, więc mam nadzieję, że docenicie to aktywnością na dole. I mam nadzieję, że wszystkie osoby, które jeszcze nie subskrybują tego kanału, a lubią oglądać moje materiały, właśnie w tym momencie ten fakt zmienią i wcisną ten czerwony przycisk na dole. Więc może najpierw przedstawię wam, czym w ogóle ten XXL jest. Co prawda robiłem to już rok temu podczas takiego samego filmu, jednak wtedy mieliśmy tu jakieś 3000 subskrypcji, no a dziś jak widać jest was trochę więcej i na pewno nie każdy oglądający wie, o co tutaj chodzi. Tak więc XXL Freshman to taki coroczny event organizowany przez właśnie magazyn XXL. Polega on na tym, że 10 artystów, młodych artystów, którzy w zeszłym roku pojawili się i mocno zaznaczyli swoje miejsce na światowej scenie rapu, przedstawia swoje umiejętności szerokiej publiczności z całego świata. 9 z nich wybierają osoby właśnie z tego magazynu, ale jeden slot zawsze należy do wyboru publiczności w internetowym głosowaniu. Wydarzenie zawsze dosyć nahypowane i zawsze dosyć głośne. W Polsce, z tego co widziałem, na wzór właśnie XXL-a też coś takiego powstało pod nazwą Młode Wilki, więc tak może niektórzy łatwiej skojarzą, o co tutaj chodzi. Uczestnicy oczywiście poprzez wzięcie udziału w tym wydarzeniu zdobywają duży rozgłos oraz ci więksi też na pewno zdobywają niemałą ilość gotówki. No i myślę, że to też stało się już taką tradycją w Ameryce i ogromnym wyróżnieniem, dlatego raczej każdy chciałby się tam dostać na początku swojej kariery. Nie wszyscy za to mogą. Warto zaznaczyć, że rzadko wybierani są artyści kontrowersyjni, tak jak na przykład 6ix9ine czy Lil Xan zostali pominięci w tamtym roku oraz niektóre wybory naprawdę nieraz zaskakują i są ciężkie do zrozumienia, ale o tym może troszkę później. Uczestnicy po kolei najpierw biorą udział w sesjach zdjęciowych, później nagrywają freestyle, czyli wiecie, takie nawijki bez bitu, a na koniec nagrywają cyphery, czyli takie już nawijanie pod beat, gdzie grupowani są najczęściej po 3-4 osoby w jednym cypherze. No i wiecie, tak oficjalnie raperzy podobno nawijają wszystko z głowy na miejscu, jednak z tego co wiem, raczej każdy ma przygotowane wcześniej teksty i mają po kilka prób nagrywek swoich części, co trochę psuje urok tego wydarzenia, ale to nieważne. Ważne jest to, że jest to wielkie show, gdzie możemy zobaczyć naraz 10 świetnych artystów. I tak jak przed rokiem mogliśmy oglądać tam m.in. Lil Pumpa, Trippie Redda czy Ski Mask the Slump Goda, przed dwoma laty XXXTentaciona czy Playboya Cartiego, no i na przykład chyba najbardziej udanej edycji w dotychczasowej 12-letniej już historii tego przedsięwzięcia w roku 2016 mogliśmy zobaczyć umiejętności m.in. Lil Uziego Verta, 21 Savage'a czy Kodaka Blacka. Piękne czasy. Polecam później nadrobić zaległości, oglądając stare edycje. Jednak teraz do rzeczy. Dziś tematem tego odcinka będą moje predykcje co do tegorocznych wyborów XXL-a. I chociaż naprawdę ogromnie ciężko jest przewidzieć te nieraz dziwne wybory ludzi z XXL-a, to ja spróbuję trochę ich działania przewidzieć, a może raczej przedstawić wam moją wymarzoną dziesiątkę jak na ten rok. Coś pomiędzy tymi rzeczami, mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi.
A, no i jeszcze kwestia tej listy, która krążyła po internecie, też m.in. na naszej grupie na Facebooku o nazwie Traperzy, czyli największej w Polsce grupie o trapie, do której teraz was wszystkich serdecznie zapraszam. Więc ogłaszam, że ta lista jest na 100% fejkowa, ponieważ artyści będą wybierani dopiero jakoś teraz, przełomem marca i lutego, a ta lista krąży już od chyba grudnia, co roku latają takie fejkowe listy i zawsze są błędne, więc nie sugerujcie się na pewno nią. Dobrze, już koniec tego wprowadzenia, czas na moją listę. Moją listę, którą zacznę od pierwszego pewniaka, Juice WRLD'a. Nasz ukochany Juice WRLD po prostu zmiażdżył ten rok. Pojawił się znikąd i zawojował cały świat. Po prostu nie da się nie docenić talentu tego gościa. Poza tym jest on jedną z największych obecnie gwiazd trapu i nic nie wskazuje na to, by miał z tego stanowiska spaść. A wręcz przeciwnie. Hit Lucid Dreams słyszał już chyba każdy. Został on pokryty pięciokrotną platyną i został odsłuchany na przykład w Holandii więcej razy niż jest tam mieszkańców. Wyobrażacie to sobie? No i co w kwestii Double XL-a najważniejsze, gość jest po prostu geniuszem. Geniuszem we freestylu. Nie dość powiedzieć, że przecież większość jego piosenek to sam freestyle, to dopiero co on będzie musiał tam wymyśleć na nagraniach. Kolejnym pewniakiem na mojej liście jest też Lil Baby i podobno tutaj od razu jego nieodłącznego muzycznego brata, czyli Gunnę. Czyli oczywiście będę mówił o tym duecie. Chłopaki tak samo zaliczyli wręcz kosmiczny rok, po prostu tworząc hit za hitem. Kolejne kolosalne talenty muzyczne. Ja czasem naprawdę nie mam pojęcia, skąd oni mają tak różnorodny flow. Sam Future powiedział o nich, że są w tym momencie Goats of Trap Music, czyli przekładając na język polski, są najlepsi w historii w muzyce trap. Skoro Future tak mówi, to coś musi znaczyć. A czy ja tak uważam? Może nie nazwałbym ich najlepszymi w historii, ale na pewno są w ścisłym czubie, bo muzykę tworzą świetną. Jestem pewien, że jeżeli trafią do zestawienia we dwójkę, a spodziewam się, że na 90% na tej liście się znajdą, to w cypherze wystąpią razem, tak jak na przykład Lil Pump i Smokepurpp przed rokiem. Wspierani mocno przez Young Thuga, czyli mogę chyba powiedzieć takiego ojca ich sukcesu. Chcecie może o nich jakiś film? Jak coś to piszcie, a zrobię taki z przyjemnością. Kolejnym pewniakiem na mojej liście będzie Lil Mosey, 17-letni raper ze Seattle, który podobnie jak poprzednicy zaliczył ogromnie solidny rok. No właśnie, 17-latek, śmiesznie jest oglądać tak młodych raperów, którzy swoje najlepsze lata kariery muzycznej przychodzą w wieku dojrzewania. Z teledysku na teledysk po prostu widać, jak dorastają. U niego akurat to najbardziej widać. No a w skrócie rok Moseya był taki. Dwa kozackie traki u Cole'a Bennetta, do tego kilka innych, też bardzo sukcesywnych singli, no i na koniec całkiem udana płyta, która to wszystko przypieczętowała. Nie pamiętam teraz, jak ona się dokładnie nazywała, ale chyba North Beast, coś takiego. Po prostu nie widzę powodu, czemu ten 17-letni raper w tym zestawieniu miałby się nie znaleźć. No dobrze, ale lećmy dalej. Kogo ja tam sobie jeszcze zanotowałem? Może pójdźmy w tę stronę. Sheck Wes. Zapytacie mnie, czy jest to jednostrzałowiec, tak zwany One Hit Wonder. Według mnie tak, jest nim, ale historia pokazała, że inny One Hit Wonder, znany szerszej publiczności pod ksywą Desiigner, w Double XL-u też miał miejsce. I w sumie to jego nagrania były dosyć popularne, dlatego myślę, że występ Sheck Wesa będzie na podobnej zasadzie. Oczywiście nie hejtuję tego typka, znam kilka mniej sławnych jego nutek, które też dają radę. No i co więcej, z tego co widziałem, chłopak daje naprawdę świetne koncerty. A, no i a propos tego, będzie też na Openerze w tym roku. Wybiera się tam ktoś, jak coś to pisać. Ja bardzo możliwe, że tak jak i w tamtym roku też tam się znajdę.
Jak coś będę dawał info, to możemy zrobić jakiegoś mita. No ale może przejdźmy dalej, bo dalej mój ulubieniec. Zresztą już wam o nim dużo opowiadałem w tym filmie, YNW Melly. Wiadomo, jaką ten gość ma obecnie sytuację, a jak nie wiadomo, to po obejrzeniu tego filmu na pewno będzie już wiadomo. Tak jak tam też mówiłem, mocno na to liczę, że te oskarżenia wobec niego są też nieprawdziwe. I w takim przypadku nie widzę innej opcji jak takiej, że w dziesiątce freshmanów YNW Melly na pewno będzie miał swoje miejsce. I wtedy oczywistą oczywistością jest to, że Melly na freestylu a cappella da radę jak nikt inny. Tak w ogóle to kto się nim zajarał po ostatnim odcinku? Jak jest coś taki, to pisać. Każdy pojedynczy taki komentarz ogromnie mnie ucieszy. Następnie na swojej liście mam zapisanego Blueface'a. Blueface baby, yeah. Z tego co widziałem po waszych komentarzach, to w Polsce większość osób kompletnie go nie czuje. Nie dziwię się, ja też do końca go nie mogę poczuć, bo ten gościu nie dość, że leci całkiem na offbeacie, z czego jest zresztą głównie znany, co nie każdemu siada, to jeszcze ważnym elementem jego twórczości jest to, że jest po prostu świetnym raperem lirycznie. I to między innymi dlatego w Ameryce go tak doceniają, a w Polsce wiadomo, nie każdy rozumie jego teksty i nie każdy jest w stanie to docenić. Dodajmy tutaj, że jest to też persona, która bardzo dobrze radzi sobie w mediach społecznościowych. A, no i widzieliście remiksy do jego kawałka Tatiana na kanale Colabaneta, kurde, z YG i uwaga Cardi B. No uwierzcie mi, ale takie osoby nie dogrywają się byle komu na fita. Ale czekajcie, najlepszym jest to, co dopiero przed nami. Podobno ten gość za niedługo wyda nutę z, uwaga, G-Eazym i nawet z samym Drake'em. To chyba idealnie pokazuje jego obecną wartość i Double XL zrobi wszystko, by mieć tego chodzącego mema w tegorocznym wydaniu. No a teraz, jak dobrze liczę, a w liczeniu zawsze byłem dobry, to już 7 potencjalnych uczestników wymieniłem, więc teraz osoby, których już jestem mniej pewien. Comethazine. Chłopak zdecydowanie wyróżnia się z najnowszej fali raperów. Jego najnowszy album, Bawski 2, osiągnął naprawdę bardzo duży sukces. I ja, choć kiedyś na odcinku mówiłem wam, że po pierwszym przesłuchaniu ten album to średniawa, to po kilku przesłuchaniach już stwierdzam, że wyszedł mu ten album kozacki. Kozacki i dodajmy do tego fakt, że nie wziął sobie na niego ani jednego fita. To pokazuje jego dużą pewność siebie i pokazuje, w sumie nie wiem co, nieważne, bo ważne jest to, że po prostu zadziałało. Nie wiem, czego można się spodziewać po jego freestylu, mam nadzieję, że pozytywnie nas zaskoczy. W każdym bądź razie jest to kolejna wschodząca gwiazda trapu i myślę, że powinien w zestawieniu się znaleźć, podobnie jak powinien się też tu znaleźć ostatni facet z mojej dziesiątki, czyli Glock 9. Kolejny świetny lirycznie artysta. Kocham jego twórczość, uwielbiam jego głos i myślę, że pasuje do Double XL-a. Za to nie wiem, czy ktokolwiek inny tak myśli, dlatego co do tego wyboru jestem akurat najmniej pewien. W takim razie zostało mi ostatnie miejsce, a od jakichś 2 lat, przynajmniej jedno miejsce, zawsze jest zarezerwowane do damskiej części światowej rap sceny. I tutaj mam zawsze problem, bo najzwyczajniej w świecie pań w rapie słucham bardzo mało, ale dosyć odważnie postawię tutaj na Bhad Bhabie. Tak, sam nie jestem jej fanem, ale co by o niej nie mówić, obecnie jest na wielkim hypie. Hypie, który właśnie może ją do Double XL-a zanieść. Jest bardzo młoda i istnieje ryzyko, że z wiekiem będzie coraz mniej popularna, dlatego dobrym ruchem ze strony Double XL-a byłoby wzięcie ją już dziś przy szczycie jej popularności. Z tego, co też obserwuję scenę, to jej twórczość muzyczna zbiera coraz większe uznanie. Ja, jak już mówiłem, wielkim jej zwolennikiem jakoś nie jestem, ale chciałbym ją tam zobaczyć. Na pewno wolałbym to, niż kolejny raz widzieć jakąś grubą, randomową laskę, jak to zwykle w Double XL-u Bywa. Takie moje zdanie w tej kwestii i teraz tak podsumowując moje zestawienie, to tak jak pamiętacie, czasami narzekałem na ten rok, jednak jak widać był on tak naprawdę ogromnie owocny. Pojawiło się na nim tylu świetnych artystów, nowych artystów, którzy dają nam to, co najbardziej kocham, czyli naprawdę świetną muzykę. Tak wygląda moje zestawienie na dzień dzisiejszy. Już nie będę omawiał tutaj nieobecnych, ale zapraszam was wszystkich, żebyście napisali na dole swoje zestawienia. Możecie napisać całą dziesiątkę artystów, ale możecie też napisać tylko kilku raperów, na których bardzo wam zależy, żeby w tym Double XL-u się pojawili. Jeśli film z moimi przemyśleniami przyjemnie ci się oglądało, to byłoby super, jakbyś zostawił na moim kanale również subskrypcję. Bardzo mi to pomoże w dalszym rozwoju. Pomoże mi też łapka w górę na zwiększenie zasięgów tego filmu. A tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.